Firmy Sabonis do spraw wierceń. Rozpoczęliśmy drugi otwór w tym rejonie, otwór na, na koncesji Lębork. Jest wiercony. Program mamy taki. Najpierw jedziemy na wiertnię zobaczyć samo wiercenie. Oczywiście nie zobaczymy świdra, który pracuje, bo już w tej chwili głębokość mamy ponad tysiąc metrów. Natomiast zobaczymy to urządzenie, jak wygląda, jaka jest zasada wiercenia i tak dalej. Mamy bardzo ograniczony czas, jako że ten autobus o dwunastej dwadzieścia musi odwieźć dzieci. To jest samochód tutaj miejscowy i dlatego y, musimy się pospieszyć. Po powrocie y, będziemy mieli dwie takie krótkie y, prezentacje. Jedna taka bardziej geologiczna o, o, o firmie, druga bardziej techniczna, o technice, jak to się dzieje, jak to się wierci, dlaczego dopiero teraz y, do, do tych y, poszukiwań gazu z łupku przystępujemy i tak dalej. No a potem zaprosimy na, na lunch i, i mam nadzieję, że będzie dyskusja na tyle, na ile będziemy mogli odpowiedzieć, to jesteśmy do Państwa dyspozycji z panem dyrektorem Wróblewskim. Dziękuję bardzo.
T V G dziewięć, T V dwadzieścia cztery, Reporter Sky. Jedziemy oglądać pierwszy odwiert
Pierwszy odwiert gazu łupkowego. Miejmy nadzieję, proszę Państwa, że coś na Potęgowie, że coś nareszcie na polskiej mapie się zmieni, że zaczną się z nami liczyć jeszcze inni i ja myślę, że dzisiejsze spotkanie jest taką jaskółką, która czyni tą wiosnę zmian.
w Potęgowie, koło Słupska. Mhm. Na pewno jest to bardzo ważne wydarzenie w polskiej gospodarce i w polskiej polityce zagranicznej też.
Też to jednak wymusza pewne działania w zakresie, w przedmiocie gospodarki, poza gospodarką, w przedmiocie polityki zagranicznej. Nie tylko u nas, ale również u naszych sąsiadów.
Wiadomo, że, że daje to możliwość znacznie <laughs> większych ruchów w Polsce. No ale o tym innym razem.
Miejmy na... I miejmy nadzieję też, że, że,
Nie, nie, nie mówmy, bo żeby nie zapeszyć, no.
że będziemy mogli jaśniej spoglądać w przyszłość.
<laughs>
Z nadzieją, z większą nadzieją.
Ale tak. No skoro tyle firm się interesuje tym gazem łupkowym, to coś w tym musi być, nie? <laughs> Jednak.
Pozwólmy, że przyszłość nam to pokaże.
Mhm.
To nie dawali, to wziąłem. Teraz
O.